Halo, halo, dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Beata Cwalińska w programie Fortuna Wiedzy. Kochani, zaczynamy dobrą zabawę. Dobrą zabawę dlatego, że jest dzisiaj ze mną w studio maszyna, co oznacza, że będzie się dużo działo i na pewno będzie mnóstwo pieniędzy do wygrania. A pierwsza zagadka już na ekranie. O co chodzi? Musicie dodać wszystkie liczby we wszystkich trójkątach. Jeżeli ktoś zna rozwiązanie, zapraszam tutaj do mnie. Wygrywacie pieniądze. Ile? No właśnie, tyle, ile będzie w koszu, bo ja w tym momencie na trzy, dwa, jeden startuję maszynę. Maszyna start. No i zaczynamy, moi drodzy, zabawę. Wyliczycie, a ja szybciutko przypominam wam zasady. Aby wziąć udział w programie, musisz mieć ukończone osiemnaście lat. W trakcie programu zostaną rozegrane zagadki interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Pamiętaj, płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy trafić na otwartą linię. Aby trafić na otwartą linię, musisz jak najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz zgłosić się we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. No jeżeli twój telefon trafi na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a jeżeli po połączeniu na żywo ze studiem udzielisz mi prawidłowej odpowiedzi, wygrywasz nagrodę. Zasady i regulamin na trzysta siedemdziesiątej ósmej stronie Gazety Telewizji Polsat. Kochani, kto zabiera te pieniądze, bo tam już się ym, sporo zebrało. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Proszę o odpowiedź.
E, sto siedemdziesiąt jeden.
Nie, to nie jest dobra odpowiedź. Jedziemy w takim razie dalej. Maszyna cały czas pracuje. Już ponad trzysta złotych jest w koszu. Bardzo się z tego cieszę. Ktoś już ma szansę na dość konkretne pieniądze. W takim razie, kto rozwiązuje tutaj? I ta kwota jest do wygrania. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Poproszę o odpowiedź.
sto dziewięćdziesiąt osiem.
Nie, to nie jest dobra odpowiedź. Kto następny? Kochani, nie macie żadnego problemu, żeby trafiać do studia. Dobrze policzcie i zapraszam. Ponad tysiąc złotych już na pewno jest w koszu. Ile dokładnie? Policzę za moment. Policzę, jak usłyszę prawidłową odpowiedź. I już czas, żeby ta odpowiedź się tutaj pojawiła. Kto mi ją poda w takim razie? Nowa zagadka, ale można ją rozwiązać. Kochani, naprawdę to jest możliwe. Proszę bardzo. Halo, halo?
Halo?
Dzień dobry, witam serdecznie. Jaka jest odpowiedź?
dziewięćdziesiąt osiem.
Nie, to jeszcze nie jest dobra odpowiedź. Jedziemy dalej. Kto następny? Już ponad tysiąc dwieście złotych jest w koszu. Kto zabierze te pieniądze, kochani? Kto o nie cały czas walczy? Nie dajcie się wyprzedzić, nie możecie czekać. W każdej chwili mogę tutaj usłyszeć prawidłową odpowiedź od kogoś innego. Jeżeli ją znasz, zapraszam. Nie ma najmniejszego problemu, żeby tutaj trafić. Wykorzystajcie to. Telefon za telefonem w studio. Jeszcze nie usłyszałam prawidłowej odpowiedzi. Kto mi ją poda w takim razie? Mnóstwo pieniędzy do wygrania. Zobaczcie, zobaczcie, kolejne dwieście złotych się zbliża do naszego kosza. Halo, halo, dzień dobry.
Halo, halo.
Halo.
Witam serdecznie. Jaka jest odpowiedź?
trzydzieści trzy.
Nie, to jeszcze nie jest dobra odpowiedź. Jedziemy wobec tego dalej. Kto policzył inaczej? Komu się tutaj coś nie zgadza? Halo, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jaka jest odpowiedź?
sto osiemdziesiąt dziewięć.
Nie, to jeszcze nie jest dobra odpowiedź. Kto następny? I chyba już, zdaje się, słyszałam taką odpowiedź. Halo, halo? Halo, dzień dobry.
Słucham.
Witam, witam. Jaka jest odpowiedź?
Halo.
Halo, witam. Jaka odpowiedź?
Ha?
No, niestety, nie doczekałam się. Halo, halo, dzień dobry. Halo, halo, dzień dobry. Trzy, dwa, jeden. Nie mogę czekać, moi drodzy. Słuchajcie, ponad półtora tysiąca do wygrania. Tyle jest w koszu. Kto zabierze te pieniądze? Naprawdę jest o co walczyć. Policzcie, skupcie się na moment. Maszyna cały czas pracuje, nieustannie. Bardzo proszę o policzenie i zgłoszenie się tutaj do mnie. Halo, halo.
Halo?
Witam serdecznie. Jaka jest odpowiedź?
siedemdziesiąt osiem.
Nie, to jeszcze nie jest dobra odpowiedź. Kto następny? Kto policzył? Kolejne pieniądze wpadają do kosza. Kochani, naprawdę tutaj się mnóstwo dzieje. Kto będzie moim zwycięzcą? Kto to wykorzysta? Halo, halo, dzień dobry. Halo? Czy ktoś się do mnie odezwie?
Słucham.
Witam serdecznie. Jaka jest odpowiedź? No i się na odpowiedź nie doczekałam. Halo, halo?
siedemset sześćdziesiąt jeden.
Nie, to nie jest dobra odpowiedź. Jedziemy dalej. Kto policzył inaczej? Ponad półtora tysiąca już do wygrania, ale kolejne pieniądze już wpadają do kosza. To jest spora suma, kochani. Warto walczyć. Halo, halo, dzień dobry. Dobrze? Ale umawiamy się, że macie jeszcze tylko trzy szanse na to, żeby to się stało, dobrze? Ostatnich trzech graczy w związku z tą zagadką. I próbujemy czegoś innego, dobrze? Pięć tysięcy złotych do wygrania. Kto zabierze te pieniądze? Jeszcze trzy szanse. Jeżeli wiesz, jaka jest prawidłowa odpowiedź, to masz trzy szanse na to, żeby mi o tym powiedzieć. Więcej szansy nie będzie. Halo, halo? Halo, halo, witam serdecznie. Jaka jest odpowiedź? Trzy, dwa, jeden. W takim momencie stracona szansa. Dobrze, cały czas jeszcze trzy ym, szanse na to, żeby rozwiązać tę zagadkę i zabrać pięć tysięcy złotych. Pójść prostszą ym, zagadkę, dobrze? Albo wiecie co, zróbmy inaczej. Dam wam przez chwilę szansę wygrania tych pieniędzy, ale zagadka nie będzie łatwa. Zagadką chcę zabrać ogromne, ogromne pieniądze. siedem tysięcy złotych. W ostatnich sekundach programu trafia do...
Kochani, kochani, ostatnia mobilizacja, ostatnie telefony. Sięgamy i wybieramy numer do studia. To już nie są żarty. Ja muszę zwycięzcę usłyszeć w studio teraz. Nie poprzestawaj na samej tylko satysfakcji z rozwiązania zagadki. Te pieniądze ci się należą, a ja jeszcze tu jestem. Jeszcze jest zagadka, jeszcze masz szansę na te pieniądze, więc szybciutko. Gwiazdka siedem trzy zero cztery, telefony komórkowe i zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery telefony stacjonarne. Kto? Kto po te ogromne pieniądze sięgnie? Kto sobie zrobi prezent? I... Ostatnie trzy chwile ode mnie. Trudno. Trzy, dwa, jeden i słyszę zwycięzcę w studio, tak? Jeden, jeden. Dlaczego nie słyszę telefonu w studio? Co się dzieje? Jest. Halo, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, jaka jest odpowiedź?
E dwa.
Brawo, to jest bardzo, bardzo dobra odpowiedź. Już to pokazujemy. Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. siedem tysięcy dla pani. Bardzo się cieszę. Gratuluję, pozdrawiam. Pa, pa.